Podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej bielscy radni uchwalili nowe, wyższe ceny za dostarczenie czystej wody i odprowadzenie ścieków. szóstego grudnia na Placu Chrobrego uroczyście zapalono lampki na reprezentacyjnej świątecznej bielskiej choince. Na miejskim stadionie przy ulicy Młyńskiej odbyło się oddanie do użytku nowoczesnego systemu oświetlenia murawy. Trwa przebudowa ulicy P C K. Budowlańcy przyspieszyli roboty, chcąc wykorzystać sprzyjające warunki atmosferyczne. Podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej bielscy radni uchwalili nowe, wyższe ceny za dostarczenie czystej wody i odprowadzenie ścieków. Propozycję nowego cennika do akceptacji najpierw prezydenta miasta, a dalej Radzie przedstawiła spółka wodociągowa Aqua, która jest jedynym przedsiębiorstwem w mieście świadczącym tego typu usługi. Od nowego roku będzie drożej. Metr sześcienny wody podrożeje o trzydzieści jeden groszy, zaś kwota za odprowadzenie ścieków wzrosła o trzydzieści trzy grosze na każdym metrze sześciennym. Od stycznia więc metr sześcienny wody będzie kosztował cztery złote sześćdziesiąt dwa grosze, a odprowadzenie tej samej ilości ścieków cztery złote czterdzieści trzy grosze. Głównym powodem podwyżki, jak informował na sesji Zbigniew Szymański, wiceprezes Bielskiej Akwy, są inwestycje związane z budową stu czterdziestu kilometrów wodociągów w mieście. I choć większość jest finansowana ze środków unijnych, to już obsługa zaciągniętych kredytów nie.
Podwyżka ta spowoduje obciążenie przykładowej rodziny w naszym mieście o mniej więcej pomiędzy siedmioma a ośmioma złotymi. Mówimy o sytuacji takiej, gdy rozpatrujemy budżet trzy-czteroosobowej rodziny, która średnio miesięcznie zużywa około dziesięciu metrów sześciennych wody.
Podwyżka jest nieco niższa niż ta planowana pierwotnie przez Akwę. Wpływ na jej przystopowanie miały negocjacje przeprowadzone w gabinecie prezydenta miasta. Udało się w ten sposób obniżyć wzrost cen o około sześć groszy na każdym metrze sześciennym.
Na wczorajszym posiedzeniu komisji dowiedzieliśmy się, że Aqua występowała o wyższą podwyżkę. Dopiero po weryfikacji przez prezydenta miasta została ona ustalona na obecnie proponowanej, na proponowanym poziomie. Ja bym chciała zapytać o różnicę.
Wystąpiłem, żeby obniżyli, bo założyli, moim zdaniem, nie wiem, kto ma rację, zobaczymy, kto ma rację, spadek zużycia wody, bo tak w innych miastach było. Ja prosiłem, żeby jednak założyć mniejsze, żeby ta, krótko mówiąc, podwyżka była mniejsza.
Przyjęliśmy argumenty pana prezydenta i zespołu oceniającego nasz wniosek.
Że być może troszkę zbyt pesymistycznie patrzyliśmy na zachowanie się naszych mieszkańców, jeżeli chodzi o konsumpcję wody. I to ten argument był przeważający w momencie zaproponowania obniżenia, obniżenia no, wnioskowanej podwyżki. Przełożyło się to mniej więcej na sześć groszy na metrze sześciennym.
szóstego grudnia na placu Chrobrego uroczyście zapalono lampki na reprezentacyjnej świątecznej bielskiej choince. Zanim zabłysła choinka, na terenie całego miasta jak co roku zainstalowano setki świecących ozdób świątecznych.
Jest gdzieś około sześciuset elementów na całym mieście rozwieszonych. Oprócz tej choinki jeszcze jest choinka na placu ratuszowym, na rynku. To są te sztuczne. Natomiast naturalnych jest y, kilka choinek na skrzyżowaniu y, ulicy Krakowskiej i Lwowskiej, y, przy, na, y, przy, na placu przy Kościele Opatrzności, na Wojska Polskiego, przy katedrze i na Żwirki Wigury.
Na kilka godzin przed uroczystym włączeniem żarówek oświetlających piętnastometrową choinkę zaczął padać śnieg. Atmosfera przedświąteczna na placu pojawiła się więc natychmiast, podobnie jak jegomość w czerwieni z długą siną brodą. Po uroczystym włączeniu prądu, którego dokonał prezydent miasta Jacek Krywult, choinka zabłysła pięćdziesięcioma tysiącami kolorowych ledowych żarówek. Zaraz po tym Mikołaj z aniołkiem w towarzystwie gospodarza miasta przystąpili do rozdawania zebranym na placu dzieciakom cukierków i innych słodkości. Na miejskim stadionie przy ulicy Młyńskiej odbyło się oddanie do użytku nowoczesnego systemu oświetlenia murawy. Stadion na tak zwanej Górce jeszcze kilka lat temu był zapomnianym klepiskiem z przeszłością, o której już mało kto pamiętał. Dziś po kilku etapach remontu jest największym obiektem w mieście ze sztuczną nawierzchnią, zadaszoną trybuną i nowoczesnym zapleczem. Brakowało tylko oświetlenia, które właśnie oddano do użytku. Metahalogenkowe żarniki o łącznej mocy czterdziestu tysięcy watów sprawiają, że stadion spełnia rygorystyczne standardy. Pierwszy oficjalny, choć towarzyski mecz po przecięciu symbolicznej wstęgi zagrali piłkarze bielskich Orłów z Drzewiarzem Jasienica.
Tak, no, z jakimś takim wielkim sentymentem dzisiaj y, otwieramy y, to boisko w nowej odsłonie, czyli z oświetleniem elektrycznym. Ja osobiście mam wielki sentyment do tego boiska, bo jako młody chłopiec miałem okazję tutaj grać w juniorach B B T S, B B T S-u. No nigdy się nie marzyło, że będzie sztuczna trawa, że będzie oświetlenie. To nie, to nikt nie wiedział, że takie coś jest w ogóle wtedy na świecie, a dzisiaj jest śnieg, jest mróz, jest godzina no, dość późnawa, jak na tego typu zabawy czy gry. No a widzimy, że nie odstrasza to przecież ani lekki mróz, ani śnieg.
No i jest to piękne boisko zagospodarowane już w pełni w tej chwili. Oświetlenie, które na pewno nie jest oświetleniem, które pozwala transmisje telewizyjne przeprowadzać, ale zupełnie wystarczające aż nadto, żeby rozgrywać mecze, żeby trenować, żeby grać po prostu. No i myślę, że to jest bardzo ładnie, że doprowadziliśmy wreszcie tą ruinę, bo to była niedawno jeszcze po prostu ruina, do takiego pięknego stanu, bo jest i zaplecze całe zbudowane przecież. No i w tej chwili to oświetlenie, które wieńczy to dzieło, no myślę, że wszyscy ci, którzy pamiętają stare, dobre czasy B B T S-u z wielkim sentymentem dzisiaj są, bo tu jest dzisiaj troszeczkę ludzi, ale również będą tutaj przychodzić na, na mecze, bo przecież rozgrywa mecze ligowe, nie, nie Ekstraklasy, ale trzecia liga, czwarta tu rozgrywa swoje mecze, juniorzy rozgrywają, także na pewno z wielką satysfakcją będą tutaj na ten, na ten stadion przychodzili. No dzisiaj możemy powiedzieć, że to stadion już, bo to było takie sobie klepisko, a dzisiaj to naprawdę jest już nowoczesny, nowoczesny stadion.
Trwa przebudowa ulicy P C K. Budowlańcy przyspieszyli roboty, chcąc wykorzystać sprzyjające warunki atmosferyczne. Rzadko się zdarza, by budowa dróg w naszym kraju postępowała szybciej niż zakładają plany. W Bielsku Białej w wypadku przebudowy ulicy P C K to się dzieje, tym bardziej warto odnotować postępy. Do zakończenia prac jednak zostało sporo, a największa część inwestycji, budowa nowego mostu na Białej, jeszcze potrwa.
Wykorzystujemy tą pogodę, która w tej chwili jeszcze jest, czyli ta zima, która nadchodzi, ale póki co pozwala prowadzić roboty. Rzeczywiście ten zakres został poszerzony w stosunku do pierwotnego planu i cieszymy się, że można było przyspieszyć. Te prace widać zarówno w korycie rzeki, gdzie w tej chwili powstaje już deskowanie mostu. Za chwilę będziemy mogli zbroić, a później betonować płytę, czyli są już fundamenty. W tej chwili jest deskowana płyta, natomiast ta część drogowa rzeczywiście powstaje dużo wyprzedzając harmonogram i też myślę, że jest szansa, żebyśmy myśleli o tym, żeby skrócić realizację. To jest oczywiście kwestia przyszłego roku. Zobaczymy, jak będzie trwała zima, jak te warunki atmosferyczne pozwolą z powrotem na wiosnę pracę zintensyfikować. Natomiast teraz, korzystając z tych warunków atmosferycznych, wykonywane są prace zarówno roboty ziemne, jak i w tej chwili już roboty bitumiczne, czyli to już jest, można powiedzieć, finał, przynajmniej w tej części. Na skrzyżowaniu ulic Sempołowska pierwszego maja powstaje rondo, więc to skrzyżowanie, które będzie jednym z istotnych elementów tego nowego układu drogowego. Przechodzimy tą drogą, czyli drugą jezdnią pod istniejącym wiaduktem drogowym. Będziemy włączali się do Broniewskiego, gdzie również takie czy podobne rondo będzie powstawało. No, myślę, że zaczniemy w tym roku, natomiast to będzie realizacja przyszłoroczna.